Któż jak Bóg? Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kierownictwa Duchowego. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na ważne pytanie, czy warto zaufać Bogu i czym w ogóle jest zaufanie. Jeżeli chcielibyśmy wyjaśnić samo pojęcie zaufanie, to musimy odwołać się do dwóch słów: poznanie i wierność. Nie da się ufać komuś, kogo nie znamy, a jednocześnie musimy liczyć na czyjąś wierność. Jednym ze zdań, które najlepiej obrazuje zaufanie Bogu, są słowa zapisane przez siostrę Faustynę: Jezu, ufam Tobie. Jak rozumieć te słowa? Dlaczego tak wielu ludzi modli się właśnie tymi słowami? Otóż zaufanie Bogu jest bardzo specyficznym rodzajem zaufania. Zanim my zaufamy Bogu, to Bóg zaufał nam. A zatem można by przeinaczyć trochę modlitwę i powiedzieć: Bóg mówi: Mateuszu, ufam Tobie, pokładam w Tobie nadzieję, widzę w Tobie dobro. Chcę, żebyś był wierny, bo bardzo dobrze Cię znam. Żeby zaufać Bogu, konieczne jest spełnienie kilku warunków. Najważniejszym z nich jest wypuszczenie własnego życia z ręki. Jak to rozumieć? Wydaje się, że wielu ludzi naprawdę wierzy w to, że ich życie należy tylko do nich. Sukces, pomyślność, błogosławieństwo mają pochodzić z mojego wysiłku. A to nieprawda. Żeby zaufać Bogu, trzeba przestać w to wierzyć. Trzeba oddać to, co mamy najcenniejsze. Mamy przynajmniej kilka przykładów ludzi, którzy zaufali Bogu w Biblii. Największym z nich jest Abraham, człowiek wiary. To starzec, który dostaje od Boga polecenie, żeby opuścić swoje rodzinne strony. Polskie przysłowie mówi, że nie przesadza się starych drzew, a przecież Abraham to już leciwy człowiek. Ta próba zaufania ma swoje konsekwencje. Bóg, jak podczas gry w karty, będzie pytał: sprawdzam, jesteś mi wierny, dobrze mi znasz, a może przestałeś mi ufać? Kluczowym momentem tego sprawdzania będzie moment, kiedy Bóg zażąda od Abrahama ofiary z syna. To właśnie wtedy okaże się, czy Abraham naprawdę ufa Bogu. Aż trudno sobie wyobrazić, że Bóg mógłby wystawić tak człowieka na próbę.
Ale sam wobec siebie także wystawia się w ten sposób. Zobaczmy, że jego syn zostaje złożony w ofierze. A zatem Bóg bardzo zaufał ludziom. Kolejnym przykładem człowieka, który bardzo mocno zaufał, jest Mojżesz. To człowiek, który ufa we własnej słabości. Co to znaczy? Po ludzku nie nadaje się do misji, którą ma do wypełnienia. Jest jąkałą, a ma przemawiać w imieniu ludu. Jest mordercą, bo zabił Egipcjanina, a ma nauczać moralności na Synaju. To sytuacje nieprawdopodobne. Momentem, kiedy Bóg wystawi zaufanie Mojżesza, jest miejsce, kiedy stanie przed morzem. Normalnie można było pokonać tą trasę zupełnie inaczej, ale Bóg powiedział, że przejdą właśnie w tym miejscu, gdzie morze jest najgłębsze. Dlaczego? Bo jest to próba zaufania. Zaufać ma nie tylko Mojżesz, ale także jego lud. Bo zaufanie wiąże się z wiernością słowu, które zostawia Bóg swojemu ludowi. Oni mają przejść przez morze, bo inaczej nigdy Bogu nie zaufają. W Nowym Testamencie przykładem kobiety, która zaufała, jest Maryja. To ona ma zostać pokonana przez Boga. Nie własnymi siłami zgodzi się na to wszystko, co Bóg do niej powiedział. Tu trzeba zaufać, oddać to, co najcenniejsze. Tym najcenniejszym darem dla Boga jest jej macierzyństwo. Najpiękniejsza część życia kobiety. Ciekawe jest jednak to, że macierzyństwo Maryi także zostanie poddane próbie. To nie syn pójdzie za nią, to nie on będzie się trzymał jej spódnicy, ale ona pójdzie za nim. To niezwykły dar. Trzeba umieć zrozumieć to wszystko, co Bóg nam mówi podczas sprawdzania naszej wierności. Warto w tym miejscu wspomnieć także przykłady pozabiblijne. Święta siostra Faustyna to była kobieta o trudnym charakterze, ale to właśnie ją Bóg wybrał na sekretarkę Bożego Miłosierdzia. Dlaczego? Dlatego, że, jak mówi święty Paweł, moc w słabości się doskonali i to właśnie ona została wybrana do tego, aby przekazać światu orędzie o Bożym Miłosierdziu. Bóg lubi posługiwać się słabymi narzędziami. To właśnie wtedy okazuje się Jego chwała i moc. Przekładając te przykłady na nasze życie, chciałbym, żebyś zapamiętał, że możesz zrobić to, co możesz. Natomiast to, czego nie możesz, zrobi za ciebie Bóg.